Ciężarówka Zahediego jest w kiepskim stanie. Zabrałem z niej wszystko, co się dało. Doktor musi jechać z nami.
A, witaj. W czym mogę pomóc?
Co do anomalii, potrafisz ją wyjaśnić?
Mówiąc najkrócej, nie. Nazywają ją anomalią, bo jest nie do wytłumaczenia. Przeczy znanym prawom fizyki. Jest chyba podstawową siłą związaną z przyrodą planety, elektromagnetyzmem i grawitacją. Jednakże jest też swoistym systemem pogodowym. Ma reguły i nawet jest przewidywalny. Czasem słońce, czasem deszcz. Najczęściej deszcz. Mam teorię, lecz naukowe metody polegają na obserwacji, hipotezach, eksperymentowaniu i wreszcie recenzjach. Problem w tym, że nie mam już recenzentów.
Dlaczego przed wylądowaniem nie wiedzieliśmy o anomalii? Sondy musiały ją wykryć.
Zapewniam, to nie jest świat, jaki nam obiecano. Każdy docierający do Ziemi raport mówił to samo, że znaleźli rajski ogród Edenu. Nie świat, który będzie chciał nas zabić na sto sposobów. To przerabialiśmy już na Ziemi.
Więc co się kurwa stało?
Nie mam pojęcia. Mój ojciec wiedział wszystko o tej planecie. Był w radzie naukowców, którzy wybrali ten świat. Oczywiście coś się zdarzyło podczas sześćdziesięciu siedmiu lat hibernacji w nadprzestrzeni. Coś, co przemieniło tę planetę.
Powiedz, doktorze Zahedi.
Uwaga! To ostatnie łącze satelitarne na Enoch. Nie wiesz, jak długo go szukałem.
A skąd wiedziałeś, gdzie szukać?
Mój ojciec. Znalazłem wzmiankę w jego notatkach. Kiedy wylądowaliśmy, on szukał sygnału jeszcze długo przed nami. To on pierwszy wysłał ekspedycję. Byłem wtedy jeszcze dzieciakiem.
Przybyłeś na Enoch jako dziecko.
Hm.
Mało było dzieci na pokładzie Flores.
Mój ojciec z powodu stanowiska miał ten luksus, że mógł zabrać rodzinę.
Tak sobie myślałem. To możliwe, że w hibernacji są inni Outriderzy?
No, to całkiem możliwe. Jane i ja znaleźliśmy twój team przypadkiem. Buntownicy byli coraz bliżej, nie było czasu szukać pozostałych. Nie muszę ci mówić, jak groźne jest pierwsze miasto, ale chcę pierwszy wiedzieć, co tam znajdziesz.
Też mnie to ciekawi. Rozejrzę się.
Gdyby okazało się, że inni Outriderzy przetrwali, być może nasza misja stałaby się wykonalna. To, że nie udało ci się znaleźć innych Outriderów, nie oznacza, że gdzieś tam ich nie ma.
Kapsuła, w której cię znalazłem, znajdowała się w laboratorium nad rzeką. Zacznij poszukiwania właśnie tam.
Hej, Zahedi, dlaczego przez trzydzieści lat nikt nie wpadł na to, by wybudzić Outriderów?
No po tym, co przytrafiło ci się w lesie, powiedziano nam, że szukają lekarstwa, ale go nie znaleźli.
Ale skoro nie było leku, to skąd wiadomo było, że nie umrę po otwarciu kapsuły?
Nie wiedziałem. Przepraszam. Zależało mi tylko na znalezieniu nadajnika.
Jasne, kumam. Priorytety. To mi wygląda na stare raporty.
Znalazłem rozkaz transferu, zgodnie z którym E C A przeniosło większość kapsuł w inne miejsce, do obiektu B dwa.
Mam tu starą mapę. Wygląda na to, że B dwa to ten wielki lądownik po drugiej stronie mostu, po twojej lewej.
Jak się tam najszybciej dostać?
Podążaj wzdłuż murów miasta, zaprowadzą cię do obiektu.